Witam Państwa. Tym razem będziemy mówili o sprawach zasadniczych, mianowicie zasadniczych w sensie naukowym, <laughs> a nie w sensie polityki. O sprawie polityki to wiadomo, rzeczy się dzieją co chwila inne. Natomiast tutaj chcę powiedzieć o sprawach podstawowych. Otóż często spotyka się takie stwierdzenie, że można ludziom zrobić coś naukowo, że istnieje taki racjonalizm, scjentyzm, że dzięki wiedzy możemy podejmować właściwe decyzje. Otóż tutaj trzeba powiedzieć jasno, że wiedza mówi o tym, co jest oraz mówi z pewną pewnością o tym, co będzie. Natomiast wiedza nigdy nie mówi o tym, co należy zrobić. Ze słowa jest nie wynika nigdy słowo należy. Nie ma sposobu, żeby z jest wydedukować słowo należy. W związku z czym na to, żeby podać jakąkolwiek wskazówkę, że należy zrobić to i to, trzeba dodać jakieś zdanie wartościujące, które mówi, co jest dobre, a co jest złe, co jest słuszne, co jest niesłuszne. No i dopiero mając taką informację, że to jest dobre, no wiedza może powiedzieć, jak do tego dobrego dojść. Natomiast wiedza sama nie może powiedzieć, co jest dobre. No jeden lubi czekoladę, a drugi lubi, jak mu nogi śmierdzą i po prostu nie ma tutaj żadnego obiektywnego twierdzenia, co jest dla człowieka lepsze, bo powtarzam, jedzenie czekolady może człowiekowi na przykład zaszkodzić, a wąchanie śmierdzących skarpetek na ogół nie szkodzi. Otóż wracając do tematów bardziej praktycznych niż wąchanie skarpetek, trzeba więc powiedzieć, że mamy pewien zestaw wartości, różni ludzie mają różne wartości. No i które wartości są dobre? No te, które są sprawdzone. Jeżeli stosowanie jakichś wartości, na przykład europejskich, dawało nam korzyści, no bo podbiliśmy świat, to widocznie te wartości są w jakiś sposób dobre, ale to jest czysto subiektywne. Ktoś może powiedzieć, a ja te wartości odrzucam, chcę żyć w klasztorze, prawda, gdzie mam swoje wartości, czy w jakiejś sekcie. No i pozostaje się wtedy poza nawiasem tej cywilizacji. Na tym polega pewien liberalizm, że można żyć tak i można żyć tak. Otóż jeżeli mówimy o pewnych wartościach konserwatywno-liberalnych, bo tym się zajmuję, to taką wartością jest dobro jednostki i to dobro oczywiście jest definiowane przez samego człowieka, czyli każdy człowiek sam <clears throat> decyduje, co jest dla niego dobre, a o tym, czy decyduje słusznie, to się przekonuje, jeżeli podejmuje na przykład zbyt ryzykowne decyzje, czasami ginie. Prawda? Także natura dba o to, żeby jednostki mające złą ocenę sytuacji, złą ocenę swoich wartości, po prostu żeby ginęły, a przetrwają te jednostki, które mają właściwe wartości.
Czyli ryzykujące, ale no nie nad miarę, bo jak ktoś nie ryzykuje nic, to z kolei niczego nie osiąga. Tak natura to reguluje. I dlatego właśnie wolność, naszym zdaniem, jest niesłychanie ważna, bo pozwala w sposób naturalny uregulować ten parametr, jakim jest na przykład skłonność do ryzyka i bardzo wiele innych zresztą parametrów. Natomiast socjaliści i komuniści mówią <clears throat> nie o dobru, a o dobru społeczeństwa. Również narodowi socjaliści przede wszystkim o dobru narodu, etc. Otóż pojęcie narodu jest to o tyle istotne, że można mówić o ewolucji również społeczeństw, czyli narodów. I można mówić, że narody, które mają pewne wartości, prawda, wygrywają z innymi narodami, które mają inne wartości. <clears throat> W tej chwili na przykład muzułmanie, którzy mają wartości lepsze niż federaści z Unii Europejskiej, no wyraźnie wygrywają, podczas kiedy Europejczycy mający wartości europejskie wygrywali kiedyś z Arabami. Więc mamy taki zestaw wartości. Teraz jest pytanie, na ile te wartości indywidualne są zgodne z dobrem narodu. Otóż tu mamy podstawową różnicę z narodowymi socjalistami, którzy mówią, że trzeba się ludźmi opiekować, prawda, dawać na przykład tam jakieś 500+, czy jakieś tysiąc dla rodziny za urodzenie dziecka, no jakieś takie wartości socjalne. I również, że dla dobra narodu trzeba ograniczać swobody ludzi. I to jest rzecz, którą się trzeba całkowicie nie zgodzić. Otóż w interesie właśnie narodu, jeżeli przez interes rozumiemy, że ten naród ma trwać i się rozwijać oczywiście, jest to, żeby ludzie mieli swobodę. I jeżeli jednostce ograniczamy możliwość działania, ograniczamy możliwość, załóżmy, podejmowania ryzyka, na przykład kazamy się zapinać pasami w samochodzie, taki najprostszy, prawda, przykład, czy pływania w miejscach niestrzeżonych, czy nieubezpieczania się, czy coś takiego, to wtedy nie występuje to selekcja naturalna, a więc naród składa się z niewłaściwych jednostek. Z jednostek, które nie mają wyrobionych właściwych odruchów. Dlatego właśnie, i to jest konkluzja dzisiejszego tematu, jest taka, że nie ma sprzeczności między interesem jednostki rozumianym, że przez to, że w interesie jednostki jest wolność i mam prawo narkotyki zażywać, prawda, i ewentualnie ginąć z tego powodu, a dobrem narodu. Że właśnie przez to, że jednostki podejmują czasami głupie decyzje i przez to eliminują się ze społeczeństwa, no ale za to zostają te inne jednostki, które podejmują dobre decyzje i te się rozmnażają i dzięki temu naród jest silniejszy i lepszy. I to jest właśnie ten wniosek, który chciałbym, żeby Państwo sobie dobrze zakonotowali. Że wolność jednostki jest również w interesie narodu, wbrew oczywiście narodowym socjalistom, którzy by chcieli ten człowieka traktować jak roślinkę, którą się hoduje, prawda, uprawia, krzyżuje dowolnie i tak dalej. Nie. Właśnie przez selekcję naturalną, a nie nienaturalną, naród się dopasowuje do rzeczywistości i w zmiennych warunkach może przetrwać i się rozwijać. To tyle. Dziękuję za uwagę.